I ten sufit. Podobno te lotnisko zostało zbudowane przez tą samą firmę, co projekt C P K robiło. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w Polsce za młodego mówiło się ale Saigon. Więc zobaczymy, co to tu jest za Saigon. Ogarnęliśmy sobie tutaj taksy, ale graba, bo taksówkarze to robią cię w konia. No i jak tak patrzę tutaj, to jest niezły rozpierdziel. Że tak powiem, Saigon. Liza już się zastanawia, co będzie jeść i pić. No.
Nie no, kawy nie będę pić teraz.
Zobaczcie. Buczą, jeżdżą, zajeżdżają drogę, masakra. To, co jest dobre, to przynajmniej tyle, że na tych światłach stają. I tak to tutaj się prezentuje. To jeszcze nic. Ogólnie są takie miejsca, gdzie nie ma świateł, to oni jeżdżą tak. Nie wiem, jak to ogarniają. Ale tu pierdół jest. No i tak to wygląda. Azjatycki targ z różnymi rzeczami, wietnamski. Ogólnie to trzeba tu uważać, bo naganiają ostro na turystów. Ceny dość wysokie, także pewnie te rzeczy da się kupić dużo taniej gdzie indziej. Tak to się nazywa ładnie, że to są po prostu repliki zegarków. Macie nawet blokady, żeby nie przebiegać przez pasy, bo możesz zostać potrąconym, a tu idziesz tak, że po prostu idziesz wolno, a oni cię omijają. Także extreme experience musisz mieć w przechodzeniu przez pasy. O, i właśnie teraz wam to tutaj zaprezentuję.